I, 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 I. Kiedy deszcz nie pada i wody coraz mniej. Co mówię na to ja? Konewka. Kiedy kwiatki schną i czekon mówi hej. Co mówię na to ja? Konewka. Kiedy deszcz nie pada i wody coraz mniej. Co mówię na to ja? Konewka. Kiedy kwiatki schną i czekon mówi hej. Co mówię na to ja? Konewka. A, mam konewkę w ręce lewej, siedzę pod drzewem i leję, leję, leję. Słońce grzeje, je, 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 je. Póki mam konewkę, jeszcze tak źle nie jest. Jestem tu po to, żeby konewką chlusnąć. Kwiatki nie uschną, bo ja im kurwa nie dam uschnąć. Będę sikał jak ze sikawki strażak. To jest konewka, więc uważaj. A, kiedy deszcz nie pada i wody coraz mniej. Co mówię na to ja? Konewka. <laughs> Konewka! Kiedy kwiatki schną i czekon mówi hej. Co mówię na to ja? Konewka.
Życie to wielkie jedne bagno. No nie?
Kiedy deszcz nie pada i wody coraz mniej. Co mówię na to ja? Konewka! Aj, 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 aj.
Porozmawiajmy o życiu. Jak uważasz? Co powinno się zmienić w tym społeczeństwie?
Jednym słowem chujowo jest.
Nie odpowiedziałeś na pytanie.
Wiem, specjalnie.
Tracisz punkt.
Du, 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 du.